Wielka inauguracja drugiego sezonu podcastu Syndrom Krugera. Gość specjalny odcinka TEDE.
Witam, Michał, jestem twoim gościem, to naprawdę niesamowite.
Witam, Jacku.
Dobrze, że nie mówimy sobie per pan. I wtedy się tą mateczkę stąd wypruwało. Wszywałeś sobie tutaj na kieszoneczkę do jeansów Eve. Takie były spod patyka.
Były.
No i miałeś spodnie, proszę ciebie, filmy, które miałeś koszulkę. Drop, czyli <laughs> dostawa.
Pudłak z Minster od Titusa.
No były różne, wiesz, pojedyncze rzeczy, albo tam, wiesz, po dwie koszulki jakieś takie same, w sensie albo każda inna była, nie?
Tak.
Tu buty i kurde, było tak prawidłowo, że wszystko kosztowało dwie bańki najmniej.
Przypominam, że mieliśmy coroczną wyprzedaż wakacji, nazywa się Stolica Market.
No,
Kolejka od Chmielnej, obok Empiku. Gdzie ona sięgała? Długa była. 6 godzin ludzie stali.
długa była.
Pojechaliśmy na Bali.
Biali na Bali.
Mieliśmy zrobić okładkę na wulkanie siarkowym.
Zrobiliśmy ją poniekąd, no.
Zrobiliśmy, ale w końcu zdecydowaliście z Jankiem,
Na siarkowym, nie na siarkowym, na różnym zrobiliśmy, na drugim wulkanie.
że okładka jest z plaży.
Syndrom Krugera. Zaprasza Michał Rejent. Produkcja i realizacja Earborne Media.